Ostatnie zadanie skojarzenia w drzewach polegało na pomocy głównemu bohaterowi w tym, że musiał wygenerować sobie drzewo o specyficznych właściwościach. To znaczy miał zadaną liczbę n, która mogła być do miliona, miał wygenerować drzewo, które ma n maksymalnych skojarzeń. Skojarzeniem w drzewie jest taki zbiór krawędzi, że żadne dwie z tych krawędzi nie mają wspólnego wierzchołka. Na przykład skojarzeniem w tym drzewie jest ta krawędź i ta krawędź. No i maksymalnym skojarzeniem jest takie skojarzenie, które ma najwięcej możliwie krawędzi. Czyli nie ma w drzewie innego skojarzenia, które ma więcej krawędzi. No i na przykład dla tego drzewa właśnie te dwie krawędzi, które pokazałem, są jednym z maksymalnych skojarzeń. No i chcieliśmy, żeby tych maksymalnych skojarzeń było właśnie n, dokładnie n. No i drugim ograniczeniem było to, że to drzewo miało być stosunkowo małe. Ono miało być do 1000 wierzchołków. No i teraz taką ważną obserwacją było to, że nikt nam nie narzucał, jak duże ma być to skojarzenie. To znaczy mieliśmy tylko podane, ile ich ma być, a nie mieliśmy podane, jak duże one mają być. No i tutaj celem zadania było to, żebyście poeksperymentowali sobie z różnymi drzewami, patrzyli, ile one mają skojarzeń. Widać, że jeżeli chcemy mieć małe drzewo i ono ma mieć dużo najliczniejszych skojarzeń, no to fajnie by było, gdyby te skojarzenia były stosunkowo małe. No w szczególności najmniejsze możliwe skojarzenie to jest jedna krawędź. No i teraz rozpatrzmy sobie taki graf. Bardzo prosty. Nazwijmy go gwiazdka. Gwiazdka ma jeden wierzchołek, z którego wychodzą wszystkie krawędzie do pozostałych wierzchołków. Te pozostałe wierzchołki nie są ze sobą w żaden sposób połączone. Widać, że maksymalnym skojarzeniem w gwiazdce jest pojedyncza krawędź. Bo jeżeli weźmiemy pojedynczą krawędź, no to ten wierzchołek już jest wzięty w tym skojarzeniu, więc on nie może być już, żadna inna krawędź wchodząca do niego nie może być w tym skojarzeniu. No więc w związku z tym żadna inna krawędź z tego grafu nie może być w tym skojarzeniu. Pytanie, ile jest maksymalnych skojarzeń? No to jeżeli ten graf ma jakieś k krawędzi, no to maksymalnych skojarzeń w tym grafie jest dokładnie k. Po prostu możemy brać każdą z tych krawędzi i ona jest maksymalnym skojarzeniem. Tak więc jeśli on ma k plus 1 wierzchołków, to ma też k skojarzeń.
No dobrze. No i teraz, gdyby to nie było ograniczenia na to m, gdyby m mogło też być do miliona, dokładnie do miliona jeden, no to zadanie byłoby rozwiązane. Po prostu wystarczyłoby wypisać taką gwiazdkę, która ma odpowiednio wiele krawędzi. No i to było takie w miarę oczywiste podzadanie, to znaczy dla niewielkich n-ów, dla n-ów do 999 można było po prostu wypisywać gwiazdkę. I to dostawało jakieś 30 punktów, coś w tych granicach. Natomiast no, należało się zastanowić nad tym, co zrobić dla większych grafów, no bo wtedy już nie można było takiej gwiazdki wypisywać. No i wtedy rozważmy sobie inne przykłady drzew. Mamy sobie na przykład takie drzewo, gdzie tutaj jest A tych synów tego wierzchołka i tutaj jest B synów tego wierzchołka. No i widać, że w tym drzewie maksymalnym skojarzeniem jest skojarzenie wielkości 2. No bo możemy wziąć ten wierzchołek i jeden z jego synów i ten wierzchołek i jeden z jego synów. Jak weźmiemy tą krawędź, no to od razu dyskryminujemy te dwa wierzchołki, jest skojarzenie tylko wielkości 1, czyli jest mniejsze niż takie skojarzenia z synami. No i pytanie, ile jest takich skojarzeń wielkości 2? Jest ich dokładnie A razy B. No bo możemy wziąć dowolnego z tych synów i dowolnego z tych synów. Rozpatrzmy sobie na przykład jeszcze inne drzewo. Drzewo, które ma wierzchołek synów, który jest połączony z innym wierzchołkiem, ten z jeszcze innym wierzchołkiem, ten też ma swoich synów. Zauważmy, że w takim drzewie maksymalne skojarzenie też jest wielkości 2. To znaczy, znowu możemy wziąć tego z jakimś synem i tego z jakimś synem. Jeżeli weźmiemy tą krawędź, no to już tej krawędzi nie możemy wziąć, ale ciągle możemy wziąć tego z którymś synem. I analogicznie, jeśli weźmiemy tą krawędź, to bierzemy tego z którymś z synów. No więc ile jest możliwości wzięcia skojarzenia wielkości 2 w takim grafie, w takim drzewie? No, dla tego wierzchołka możemy wybrać jeden z a plus 1 jego sąsiadów, no bo a synów i ten wierzchołek. Dla tego wierzchołka również możemy wybrać jeden z b plus 1 jego sąsiadów. Ale zauważmy, że nie możemy jednocześnie wybrać tego sąsiada z tym wierzchołkiem i tego sąsiada z tym wierzchołkiem, no bo wtedy mielibyśmy takie skojarzenie, a ono nie jest poprawnym skojarzeniem, bo ten wierzchołek jest w dwóch krawędziach. Czyli trzeba odjąć ten jeden przypadek.
No i teraz były dwie możliwości tak naprawdę rozwiązywania tego zadania. To znaczy można było eksperymentować z różnymi klasami drzew i sprawdzać dla każdej z tych klas, jakie wielkości da się uzyskać, jakie liczby n da się uzyskać za pomocą tego typu drzew. No i w ten sposób to generować, tak? To znaczy tutaj widać, że na przykład każdą liczbę będącą iloczynem jakichś dwóch liczb pierwszych z przedziału od 1 do jakiegoś tam 1000 jesteśmy w stanie zrobić. No więc można właśnie było zrobić jako wzorcówkę takiego Frankensteina, gdzie mamy kilka różnych rodzajów drzew i w zależności od tego, jaki jest n, operujemy na tych drzewach. Albo można było znaleźć, jeżeli ktoś długo szukał, można było znaleźć jedną super klasę drzew, która jest świetna. To znaczy mamy sobie wierzchołek, który ma D synów. Tu mamy wierzchołek, który ma B synów. On się łączy z wierzchołkiem, który się łączy z wierzchołkiem, który ma A synów. A z tej strony się łączy z wierzchołkiem, który się łączy z wierzchołkiem, który ma C synów. Zastanówmy się teraz, ile jest maksymalnych skojarzeń i jakiego są rozmiaru w tym drzewie. No to zauważmy, że oczywiście możemy dla każdego z tych wierzchołków brać jego syna i to daje nam skojarzenie wielkości 4. Okazuje się, że skojarzeń wielkości większej niż 4 nie da się uzyskać w tym drzewie. Jest to bardzo podobny argument, co w tych pierwszych dwóch przypadkach. To znaczy, jeżeli wzięlibyśmy sobie na przykład tą krawędź, no to wykluczylibyśmy zarówno ten wierzchołek i ten wierzchołek. Więc zostałoby nam jakby taki podgraf i taki podgraf. No i każdy z nich ma maksymalne skojarzenie wielkości 1. No więc cały graf miałby maksymalne skojarzenie wielkości 3. A jak pokazałem, da się zrobić skojarzenie wielkości 4. Więc to skojarzenie nie byłoby maksymalne. No i podobnie jeżeli wzięlibyśmy na przykład tą krawędź i tą krawędź, też dochodzimy do skojarzenia, znaczy, no ich po prostu nie możemy wziąć razem, no bo wtedy ten wierzchołek miałby dwie krawędzie, więc dochodzimy do sprzeczności. No więc maksymalne skojarzenie ma wielkość 4. No i pytamy teraz, ile jest takich skojarzeń. Jak już ustaliliśmy, tej krawędzi nie możemy nigdy wziąć. No więc wierzchołek ten razem z jego synami jest liczony zupełnie osobno od tego, co się dzieje na dole. No więc na pewno na d sposobów możemy wybrać jedną krawędź stąd.
I to mnożymy razy to, co się dzieje, razy liczbę sposobów, na które chcemy wybrać trzy krawędzie stąd. No i zauważcie, że to drzewo jest troszeczkę podobne do tego, co się działo tutaj. To znaczy wiemy, że A ma, znaczy ten wierzchołek ma A plus 1 sąsiadów, bo ma A dzieci i tego. Tak? Ten wierzchołek ma B plus 2 sąsiadów, no bo tej krawędzi nie możemy wziąć, więc możemy na B plus 2 sposoby wybrać krawędź, która będzie w skojarzeniu. No i ten wierzchołek ma C plus 1 sąsiadów i możemy wybrać na C plus 1 sposobów krawędź, która będzie w skojarzeniu. No ale zauważcie, że ponownie nie możemy wybrać zarówno tej krawędzi, jak i tej krawędzi, ponieważ to nie byłoby dobre skojarzenie. Ile jest sposobów, żeby wybrać tą krawędź i tą krawędź? No otóż możemy wtedy wybrać tą, tą i dowolną z tych. Bo tutaj wybranie którejś z tych krawędzi nam nic nie zmienia w tym wyborze. No więc musimy odjąć c plus 1 sposobów, na które chcemy wybrać jedną z tych krawędzi. I analogiczny przypadek symetryczny, czyli jeśli wybieralibyśmy tą i tą, to możemy wybrać dowolną krawędź z tych. Więc musimy też odjąć a plus 1. No i to jest wzór na liczbę maksymalnych skojarzeń dla tego drzewa. No i teraz okazuje się, że kiedy byście przesymulowali sobie dla wszystkich n-ów do miliona, każdy ma przedstawienie tej postaci. To znaczy, że dla każdego n-a jesteśmy w stanie, dla każdego n-a większego niż 1000, może tak, bo dla małych drzew robiliśmy po prostu gwiazdę. Natomiast dla większych n-ów, każdy n powyżej 1000, czyli każdy n z tego przedziału, ma przedstawienie w postaci takiego drzewa dla pewnych A, B, C i D. No więc to jest jakby klasa drzew, które nam wystarczają. Wystarczyło teraz dobrać odpowiednie A, B, C i D i wypisać takie drzewo. No i teraz pytanie, kiedy nam dają pewne n, no to skąd mamy wiedzieć, jakie będą A, B, C i D? No, można to było stablicować, chociaż nie wiem, czy starczyłoby wam czasu na konteście. Natomiast innym rozwiązaniem było przesymulować wszystkie możliwości A, B, C i D. Bo zauważcie, przez co są ograniczone A, B, C i D. Otóż A plus B plus C plus D, tak, czyli liczba tych synów, tych synów, tych synów i tych synów, plus jeszcze 1, 2, 3, 4, 5, 6 wierzchołków, plus 6, musi być mniejsza równa 1000. Tak, no bo w naszym drzewie musi być co najwyżej 1000 wierzchołków.
No więc tak naprawdę, gdybyśmy się chcieli przeiterować po wszystkich wartościach A, po wszystkich wartościach B, po wszystkich wartościach C i po wszystkich wartościach D, takich, że to zachodzi, czyli mieli takie cztery zagnieżdżone fory, to to wbrew pozorom nie jest 1000 do czwartej, dlatego że te wartości z reguły będą w bardzo niewielkiej skali, żeby ta suma się zgadzała do 1000. I to dobrze napisane już może wejść. Także to już mogło wejść. Tutaj jeszcze była taka pewna heurystyka, pewna optymalizacja, że okazuje się, że można też D ograniczyć przez 3. I to jest taki, powiedzmy, eksperymentalny fakt, który można było sobie znaleźć, symulując sobie jakoś te drzewa. No i wtedy to już w ogóle mamy tak naprawdę trzy zagnieżdżone pętle i to D, które ma pętle do bardzo niewielkich wartości. No i w ten sposób jesteśmy w stanie właśnie dwoma klasami drzew, czyli takimi gwiazdkami dla niewielkich nów i takimi monstrami dla większych nów, jesteśmy w stanie pokryć wszystkie wartości n za pomocą tego typu drzew. Ok, to wszystko.